Kokosowe ciasto z kajmakiem i orzechami. Zaczynam od upieczenia biszkoptu kakaowego. Żółtka ucieram z cukrem na puszystą masę. Białka ubijam na sztywną pianę mikserem na najwyższych obrotach. Do białek dodaję żółtka z cukrem i miksuję mikserem na wolnych obrotach aż do połączenia składników. Następnie stopniowo wsypuję mąkę i dalej przez chwilę jeszcze wyrabiam. Teraz dodaję proszek do pieczenia. Na sam koniec dodaję kakao i krótko miksuję na wolnych obrotach. Masę wylewam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i wstawiam do piekarnika na dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Piekę w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Upieczony i wystudzony biszkopt przecinam na dwie równe części. W połowie szklanki zimnego mleka rozpuszczam dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Na wolnym ogniu ustawiam w garnku mleko, dodaję cukier. Gdy cukier się rozpuści, wsypuję wiórki kokosowe i gotuję, ciągle mieszając przez jakieś sześć siedem minut. Dodaję masło i mieszam aż do momentu całkowitego rozpuszczenia. Teraz wlewam wcześniej przygotowane mleko z mąką ziemniaczaną, gotuję ciągle mieszając przez kilka minut. Na dno formy kładę górną część biszkoptu i wylewam gorąco masę kokosową.
Wyrównuję, następnie przykrywam drugą częścią biszkoptu i dość mocno dociskam. Tak przygotowane ciasto odstawiam w chłodne miejsce do całkowitego wystygnięcia. W międzyczasie przygotowuję masę kajmakową. Masło o temperaturze pokojowej ucieram na puch, następnie partiami dodaję masę krówkową. Na drugą warstwę biszkoptu równomiernie rozprowadzam warstwę z uzyskanego kremu. Na sam koniec obficie posypuję orzechami i delikatnie je wciskam. Ciasto wstawiam na dwie godziny do lodówki i po tym czasie można już podawać. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze i oceny.